Odkryj sekret uprawy, która przeczy prawom zimy i dostarcza wartościowe pożywienie, gdy wszystko inne w ogrodzie śpi. W tym filmie Ogród bez tajemnic pokazuje, jak przestać bać się mrozu i wykorzystać martwe drewno lub słomę do produkcji boczniaków. Grzybów, które teksturą i smakiem mogą konkurować z wołowiną, a ich uprawa jest bezpieczniejsza i prostsza niż ci mówiono. Dowiesz się, jak uniknąć kosztownych błędów, dlaczego rośliny wystawowe zawodzą w polskim klimacie i jak przeprowadzić prosty test noża, by sprawdzić gotowość podłoża. To nie jest kolejna teoretyczna lekcja, ale praktyczny przewodnik survivalu żywnościowego w Twoim własnym ogrodzie lub na balkonie. Chronimy Twoje zasoby, czas i spokój ducha, pokazując metodę zimowej sytości, która działa nawet przy ujemnych temperaturach. Uprawiaj inteligentnie i przestań przepłacać w sklepach za marnej jakości produkty, gdy darmowe mięso czeka na wyciągnięcie ręki. Ogród, czyli uprawa, czyli ogrodnictwo, samowystarczalność, czyli boczniaki, czyli zimowy ogród, czy zdrowazywnosc, czyli survival, czyli permakultura, czyli grzyby, czyli domowy ogród, czyli zima, czyli warzywniak, czyli ekologia, oszczędzanie, czyli zdrowe jedzenie, czyli hobby, czyli ogrodnik, czyli las, czyli natura, czyli własne jedzenie, czyli biowarzywa, ogród bez tajemnic, mięso z lasu, zrób to sam, czyli balkon, uprawa na balkonie, czyli grzyby w domu, prompt, realistic 4K, photo of oyster mushrooms growing from a frozen hardwood log in a winter garden covered in light snow, high saturation, sharp focus, natural winter light, garden setting, cinematic photography, no text. Price. Pamiętam ten dzień, kiedy stałem w ogrodzie, patrząc na zamarzniętą ziemię i czułem totalną bezsilność. Wszystko, co kupiłem w markecie budowlanym, te piękne zielone sadzonki, które obiecywały plony, zamieniło się w czarną miazgę po pierwszej mroźnej nocy. Czułem się oszukany przez te wszystkie rośliny wystawowe, które wyglądają dobrze tylko pod lampami w sklepie. Wtedy, szukając drewna na opał, odkryłem coś, co zmieniło moje podejście do zimy na zawsze. Znalazłem darmowe mięso, które rośnie właśnie wtedy, gdy nic innego nie ma prawa przeżyć. Dzisiaj w kanale Ogród bez tajemnic nauczę Cię, jak zdobyć zimową sytość na 90 dni, bez wydawania majątku na nawozy i bez walki z naturą. Moja obietnica jest prosta. Nauczysz się zbierać boczniaki prosto z pnia lub słomy, nawet gdy sąsiad myśli, że twój ogród umarł. Zanim zaczniemy, zapamiętaj moją najważniejszą zasadę, którą nazywam zasadą zimowej sytości. Gdy las śpi, twój pień karmi. To jest nasz mechanizm obronny przed drożyzną.
Większość ludzi myśli, że uprawa grzybów zimą to czarna magia albo ogromne ryzyko, że zjesz coś trującego. Ostrzegano cię pewnie, że to trudne, że potrzebujesz laboratorium. To bzdura, którą karmią nas producenci gotowej żywności. Zrobimy teraz nasz pierwszy dowód praktyczny, który nazywam testem noża. Podejdź do dowolnego starego pnia liściastego w swoim ogrodzie albo przygotuj kawałek drewna, który masz na opał. Wbij nóż na głębokość 2 centymetrów. Jeśli ostrze wchodzi z lekkim oporem, ale drewno w środku jest wilgotne i nie kruszy się jak piasek, masz idealne podłoże. Jeśli drewno jest suche i puste w środku, to znak, że energia już uciekła. To takie proste. Nie potrzebujesz mierników wilgotności za setki złotych. Kolejny dowód to test mrozu. Boczniak ostrygowaty, o którym dzisiaj mówimy, to nie jest delikatna sałata. On kocha szok termiczny. Często wydaje nam się, że im cieplej, tym lepiej. To najczęstszy błąd początkujących. Boczniak potrzebuje mrozu, żeby zrozumieć, że nadszedł jego czas. Jeśli zobaczysz małe, ciemne kępki na pniu, gdy termometr pokazuje 0, nie panikuj. To nie jest choroba, to twój przyszły obiad, który właśnie się buduje. Problem z typowym podejściem do ogrodu polega na tym, że próbujemy zmusić naturę do bycia latem przez cały rok. Kupujemy drogie nasiona, budujemy szklarnie, które zżerają prąd, a zapominamy o tym, co chce rosnąć naturalnie. Boczniak to prawdziwy twardziel. On nie potrzebuje słońca przez 12 godzin. On potrzebuje cienia i martwej materii, którą zamieni w białko. To jest właśnie to darmowe mięso. Dlaczego darmowe? Bo substrat, czyli to, na czym rośnie, to często odpad, stare kłody buka, brzozy czy topoli, które większość ludzi po prostu spala. Zauważ, że w większości ogrodów marnujemy tony potencjalnego jedzenia, bo patrzymy na martwe drzewo jak na śmieć. Ja nauczyłem się tego na własnych błędach, wyrzucając pniaki, na których mogłem mieć kilogramy grzybów. Teraz, gdy widzę martwą kłodę, widzę spiżarnię. Ale uważaj, nie każde drewno się nadaje. Jeśli użyjesz iglaków, zniszczysz wszystko na starcie. Żywica zabije grzybnie szybciej, niż zdążysz mrugnąć. To jest ten ślepy punkt, o którym nikt ci nie mówi w marketach. Czy chcesz wiedzieć, jak przygotować idealne miejsce i jak przeprowadzić mapę decyzji dla twojego scenariusza, niezależnie od tego, czy masz hektar ziemi, czy tylko mały balkon w bloku? Wielu z was pyta mnie w komentarzach, co jeśli nie mam ogrodu? Czy jestem skazany na kupowanie tych gumowatych boczniaków z tacki, które ociekają wodą?
Odpowiedź brzmi: absolutnie nie. Tutaj wchodzi nasza mapa decyzji. Jeśli masz ogród i stary pniak, wybierasz metodę pniową. Jeśli masz tylko balkon lub piwnicę, wybierasz balot ze słomy. To jest właśnie to dostosowanie do środowiska, które odróżnia prawdziwego ogrodnika od kogoś, kto tylko kopiuje obrazki z internetu. Jeśli jesteś w scenariuszu A, czyli masz ogród, szukaj miejsca od północnej strony, tam gdzie zazwyczaj nic nie chce rosnąć, gdzie jest wiecznie wilgotno i brzydko. Dla boczniaka to jest apartament pięciogwiazdkowy. Pamiętaj o naszej zasadzie, gdy las śpi, twój pień karmi. Wstawienie kłody w pełne słońce to wyrok śmierci. Słońce wysuszy grzybnię, a ty zostaniesz z kawałkiem drewna i frustracją. Jeśli natomiast jesteś w scenariuszu B, czyli balkon, musisz zadbać o jedną kluczową rzecz – ochronę przed wiatrem. Wiatr wysusza bardziej niż mróz. Mały namiot z dziurkowanej folii na balocie słomy potrafi zdziałać cuda. Ale uwaga, tutaj pojawia się kolejny ważny element. W naszych materiałach, jak chociażby w publikacji Przewodnik Ogród bez tajemnic, zawsze podkreślamy, że kluczem nie jest skomplikowana technologia, ale obserwacja. Nie musisz być chemikiem, żeby widzieć, czy twoja uprawa jest szczęśliwa. Zróbmy teraz trzeci dowód praktyczny. Test trzech palców na wilgotność. Niezależnie czy to pień, czy słoma, dotknij podłoża. Jeśli po dociśnięciu palców czujesz chłód i wilgoć, ale woda nie wycieka strumieniem, jest idealnie. Pamiętaj, bez wody stojącej. Grzybnia musi oddychać. Jeśli ją utopisz, po prostu zgnije i jedyne, co wyhodujesz, to brzydki zapach i pleśń. Zawsze dbaj o to, by nadmiar wody miał gdzie odpłynąć. Wspomniałem wcześniej o tym, co sprzedają nam na wystawach. Często widzicie gotowe zestawy do uprawy grzybów w kolorowych pudełkach. One kosztują majątek w stosunku do tego, co oferują. To jest typowa roślina wystawowa. Ja wolę kupić czystą grzybnię na ziarnie za ułamek tej ceny i zaszczepić nią własne drewno lub parzoną słomę. To jest ta realna oszczędność, o której mówię. W przewodniku Ogród bez tajemnic pokazujemy, jak takie proste przejście z klienta w producenta buduje twoje bezpieczeństwo żywnościowe. Kolejna sprawa to cierpliwość. Boczniak to nie fast food. Jeśli zaszczepisz pień jesienią, nie spodziewaj się zbiorów jutro rano. On potrzebuje czasu, żeby przerobić drewno. Ale kiedy już zacznie, będzie ci dawał plony przez kilka lat z rzędu z tego samego kawałka drewna. To jest właśnie ten darmowy zwrot z inwestycji, o którym ostrzegali cię sceptycy. Mówili, że się nie opłaca, bo trzeba czekać. Ale czy nie warto poczekać na coś, co jest zdrowsze i smaczniejsze niż cokolwiek, co kupisz w sklepie?
Boczniak jest znany z tego, że ma silny profil odżywczy. Jest ważnym źródłem witamin z grupy B i białka, dlatego nazywamy go darmowym mięsem. Ale pamiętaj o bezpieczeństwie. Uprawiaj tylko to, co znasz i co sam zaszczepiłeś. Nie zbieraj niczego, co wyrosło przypadkiem, jeśli nie masz stuprocentowej pewności. W naszym systemie ochrony uczymy Cię rozpoznawać konkretne cechy boczniaka ostrygowatego, ten specyficzny, muszlowaty kształt i barwę od popielatej po stalową. A co zrobić, gdy Twoja roślina, a właściwie Twoja uprawa wydaje się martwa? Co zrobić, gdy przychodzi luty i mróz trzyma od 2 tygodni? W następnej części pokażę Ci plan ratunkowy i powiem Ci, jak rozpoznać ten jeden sygnał, że za chwilę będziesz miał pełny koszyk jedzenia, mimo że wszyscy wkoło narzekają na brak świeżych warzyw. Doszliśmy do momentu, w którym wielu początkujących się poddaje. Patrzą na swój pień w połowie zimy i mówią, nic z tego nie będzie, to tylko kawałek drewna. To jest ten moment, w którym musisz przypomnieć sobie naszą zasadę zimowej sytości. Gdy las śpi, twój pień karmi. To, że nie widzisz owocników na zewnątrz, nie znaczy, że w środku nie dzieje się magia. Grzybnia pracuje, trawi drewno i gromadzi energię na ten jeden właściwy moment, kiedy temperatura lekko drgnie powyżej zera. Jak wiedzieć, czy to naprawdę działa? Zastosuj moją ostateczną checklistę sygnałów. Po pierwsze, biały nalot. Jeśli widzisz pod korą albo w szczelinach drewna białą, gęstą strukturę, która pachnie jak świeży las, to gratulacje, stałeś się prawdziwym ogrodnikiem. To nie jest pleśń, to życie. Po drugie, jędrność owocnika. Zdrowy boczniak, nawet gdy lekko przemarznie, po odtajaniu powinien być sprężysty. Jeśli jest maziowaty, to znaczy, że przesadziłeś z wodą albo miejsce nie ma przepływu powietrza. Podsumujmy teraz naszą mapę decyzji według środowiska, żebyś jutro rano wiedział dokładnie, co robić. Jeśli masz mocne słońce w całym ogrodzie, znajdź cień pod tarasem albo za szopą. Jeśli masz tylko półcień, to jest twoje miejsce idealne. Jeśli mieszkasz w bloku i masz balkon, użyj starej plastikowej skrzynki wyłożonej słomą, ale pamiętaj, bez wody stojącej, zrób dziury w dnie. Moje 3 lekcje dla ciebie na jutro to, po pierwsze, nie wyrzucaj drewna liściastego, które masz na podwórku. Po drugie, zrób test noża na kłodach, które masz pod ręką. Po trzecie, przestań wierzyć, że zima to czas martwy. To jest czas największej aktywności dla tych, którzy wiedzą, gdzie patrzeć. Ja przez lata popełniałem ten błąd, zamykając ogród w listopadzie i otwierając go w kwietniu. Straciłem setki kilogramów potencjalnych zbiorów, bo bałem się zimna.
Boczniak jest znany z tego, że potrafi obniżać poziom cholesterolu i wspierać odporność, co w środku zimy jest warte więcej niż złoto. Ale nie wierz mi na słowo, sprawdź to sam w swoim ogrodzie. Uprawa boczniaka to nie jest tylko jedzenie, to jest spokój umysłu. Kiedy wiesz, że pod śniegiem rośnie twoja kolacja, świat staje się trochę mniej straszny, a inflacja w sklepach mniej dotkliwa. Zanim się pożegnamy, mam do ciebie prośbę. Jeśli ten film otworzył ci oczy na zimowe ogrodnictwo, subskrybuj kanał Ogród bez Tajemnic i udostępnij go komuś, kto twierdzi, że zimą nic nie rośnie. Napisz też w komentarzu słowo pień, żebym wiedział, że dotrwałeś do końca i jesteś gotowy na własną uprawę. To pomaga nam budować społeczność ludzi, którzy nie dają się oszukiwać przez rośliny wystawowe. Pamiętaj, błąd to nie ty, problemem jest często brak odpowiedniej metody. Ja też uczyłem się na porażkach, ale dzięki temu ty już nie musisz ich powtarzać. Boczniak wybacza wiele, pod warunkiem, że dasz mu spokój i wilgotne podłoże. Nie biegaj wokół niego codziennie z nawozem. On tego nie chce. On chce tylko, żebyś o nim pamiętał, gdy przyjdzie odwilż. Dziękuję, że jesteście z Ogród bez Tajemnic. To była długa droga od moich pierwszych przemarzniętych sałat do dzisiejszych koszy pełnych boczniaków w środku stycznia. Ty też możesz to zrobić. Zacznij od jednego pniaka, od jednej kłody. Zobaczysz, że ten pierwszy zbiór smakuje lepiej niż jakakolwiek wołowina, bo jest owocem twojej inteligencji i cierpliwości. Uprawiaj spokojnie, z inteligencją i z miłością. Do następnego!